Siemanko mordeczki, witam Was na kanale Oko Dżungli. Dzisiaj będzie o mojej dzielnicy, o ulicy Padre Real, na której mieszkam tutaj razem z Feli, mamy dom. Ostatnie wiadomości, no byłem chory, prawdopodobnie miałem dengę, także trochę słabo, ale już z tego wyszedłem. Zapraszam Was serdecznie do oglądania tego odcinka. Jeśli spodobał Wam się ten filmik, to zostawcie łapkę w górę, dajcie komentarz, no i dajcie też suba. Zapraszam serdecznie do oglądania. Dzisiaj poznacie moją dzielnicę, ulicę Padre Real. No to już jest początek właśnie ulicy Padre Real. Na tej ulicy mieszka no około, myślę, że około 25 rodzin. My sobie idziemy tak właśnie po lewej i po prawej stronie są domy. Są domy i drewniane, i domy murowane. W tych domkach też są sklepy, także spokojnie można kupić podstawowe produkty spożywcze. Fajnie jest, że tutaj sąsiedzi się wszyscy znają. To taka jakby mała wioska. I to jest dobre ze względu na bezpieczeństwo, tak? Że wszyscy się znamy i nie ma żadnych kradzieży, coś w tym stylu. Padre Real to ulica na cześć księdza Real. To był misjonarz, proboszcz, który właśnie przysłużył się do rozwoju tej parafii. Tutaj mamy takie małe boisko, no ale zarosło i to tak wygląda. Jest sporo też domów jakby opuszczonych. Ten dom drewniany, tutaj nikt nie mieszka. Tak słabo to trochę wygląda, bo ktoś na pewno by tutaj zamieszkał. Idziemy dalej. Na tej ulicy jest fajnie, bo normalnie jest cisza i spokój. Gorzej jest, jak są jakieś urodziny i jest impreza, to wtedy już piątek, sobota, niedziela, piwo się leje i kwestia jest taka, że wtedy jest bardzo głośno i trzeba po prostu to jakoś znieść. Peruwiańczycy lubią się bawić i nie zapominajmy o tym właśnie, że jak jest jakaś fiesta, szczególnie tu urodziny albo grill, parrillada, to wtedy jest bardzo głośno. A dzisiaj jest niedziela, o dziwo spokój, słoneczko. Też jak pada deszcz, to wtedy troszeczkę zalewa ulicę, ale to pół godziny, godzinę i wtedy ta woda opada. No i tak to spokojnie idziemy sobie dalej do końca tej ulicy i pokażę Wam jeszcze, jak mieszkają tutaj właśnie ludzie.
No tak, tutaj się już kończy ta ulica Padre Real. Tutaj zobaczcie, te domy są na takich palach, dlatego że tutaj już jest jakby strefa zalewowa. No właśnie, tutaj widzimy, że ta woda stoi tutaj, ale to muszą być duże opady deszczu, żeby tutaj naprawdę ten obszar zapełnił się wodą, dlatego są te kładki. I tutaj na samym końcu tej ulicy mamy też Recreo Turistico Las Palmeras. Tutaj są takie jakby stawy, tam w środku podobno są też żółwie, kajmany. No i to tak wygląda. Ludzie sobie tędy chodzą, a my jeszcze przejdziemy właśnie do ulicy Padre Real i zobaczycie też, gdzie ja mieszkam. Jeżeli chodzi o sąsiadów, to ogólnie żyjemy spoko i można podzielić sąsiadów na dwie grupy, tak jakby dwie rodziny tutaj mieszkały na tej ulicy i wszyscy się znają. A kwestia jest taka, że no raczej dobrze jest mieszkać z sąsiadami, raczej żyć w zgodzie. Po lewej, po prawej stronie naszego domu mamy sąsiadów. Raczej z jedną rodziną dobrze żyjemy, rozmawiamy, a z drugą rodziną raczej tak słabo, nie ma kontaktu. Kwestia taka, że wszystkich tutaj sąsiadów też jakby łączy to, że wszyscy się znają. No i jak są imprezy, to się zapraszają. Także to jest tak. A my idziemy teraz zobaczyć jeszcze dom. Ogólnie z sąsiadami żyjemy bardzo dobrze. Nie narzekamy, nie mamy żadnych konfliktów i to jest ważne, żeby no, jeden drugiemu pomaga. Nasza ulica, nasza dzielnica to jakby taka malutka wioska Padre Real. Ale dzisiaj słońce przypieka, daje ostro czadu. Gorąco jak cholera. No i tutaj po lewej stronie są jedni nasi sąsiedzi. Tutaj ten teren ogrodzony to jest nasz dom. Tutaj po prawej stronie jest taka rodzinka, no ale w miarę zaprzyjaźniona z nami. No i tutaj, gdzie jest otwarta brama, te drzwi, no to jest nasz dom. Pewnie też któregoś odcinka nagram właśnie o tym, jak my sobie tutaj mieszkamy, żyjemy. Domek jest bardzo duży, działeczka też jest fajna, są i rośliny, jest miejsce na grilla, także spokojnie. I sąsiadów mamy i po lewej, i po prawej stronie.
Kochani, no jeśli chodzi o naszych sąsiadów, to w ogóle jeśli chodzi o Peruwiańczyków, to ja mam taki problem, że bardzo trudno jest mi zaufać Peruwiańczykom, dlatego że oni zawsze chcą mnie oszukać i nawet jeśli są to sąsiedzi, to wszystko fajnie, pięknie, ale jeśli chodzi o pieniądze, no to pamiętajcie jedną zasadę, że w Peru nie pożycza się pieniędzy, bo pożyczyć pieniądze to znaczy dać pieniądze i zapomnieć o nich, tak? Także ja tutaj z Feli wyznajemy taką zasadę, że po prostu nie pożyczamy pieniędzy. Z sąsiadami staramy się żyć właśnie w zgodzie, dobrze. Przez te lata, tutaj wcześniej 4 lata w Caballo Coczy, tutaj właśnie w tym domu, nam się dobrze bardzo mieszkało i z sąsiadami nie było żadnych większych problemów. Także o tym trzeba pamiętać. No i co? Raczej staramy się, no, jak można, to pomagać, tak? Ale kwestia właśnie, że nie pożyczać pieniędzy, tylko na przykład jeśli jest jakaś praca do wykonania, to wtedy poprosimy sąsiadów i taka i taka stawka, taka i taka praca i w większości nasi sąsiedzi nie mają pracy, także to też jest jakaś forma pomocy, także my możemy dać, no nie wiem, jakąś pracę do wykonania, czy tam, nie wiem, ogrodzenie, czy przycięcie trawy, czy no coś innego, jakaś prosta praca fizyczna i w ten sposób i my jesteśmy zadowoleni, i sąsiedzi są zadowoleni, że mają pracę. A ja tak sobie siedzę tutaj właśnie na działeczce, za mną bardzo ładne rośliny i to tak fajnie wygląda właśnie. Ładny dzionek dzisiaj. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na budownictwo właśnie tutaj, na te domy. One są zupełnie inaczej budowane niż w Polsce. No i też ludzie mają też inne priorytety, bo widzę po swoich sąsiadach, zwróćcie też uwagę właśnie, jest właśnie telewizja kablowa, jest satelita, duży telewizor 60-calowy, no a brakuje podstawowych rzeczy właśnie w domu, jak, nie wiem, toaleta chociażby, tak? I kwestia, no właśnie, że te domy są takie półotwarte jakby, nie mamy ogrzewania, no bo nie potrzebujemy, dlatego jest inaczej, tak? Najważniejszy jest dach, no i domy są albo drewniane, albo murowane z cegły, albo pół na pół, tak?
To zależy też właśnie od pieniędzy. I tak ludzie mieszkają i przez te 10 lat w Peru ja się cały czas uczę właśnie tego, żeby nie porównywać życia w Peru do życia w Polsce, bo to są dwa różne światy, dwa różne kraje i ludzie i w Polsce, i w Peru są szczęśliwi, i w Polsce, i w Peru są nieszczęśliwi, także to zależy. No, możesz mieć wszystko i być nieszczęśliwym, a możesz mieć bardzo mało i być szczęśliwym człowiekiem, mieć kochającą rodzinę i to jest coś pięknego. To dziś na tyle. Kochani, uciekam z tego słońca, bo zaraz się spalę, rozpuszczę. Jeszcze raz zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do pisania komentarzy, do dawania lajków. I jeszcze też taka ciekawostka. Od dzisiaj zaczynam na swoim kanale aplikację Buy Coffee, czyli takie wsparcie mojego kanału. Jeśli ktoś chciałby właśnie mnie wesprzeć, postawić mi kawę małą, dużą, średnią, to wystarczy kliknąć właśnie w ten link Buy Coffee i wtedy zostaniesz przekierowany i możesz postawić mi taką kawę. I w ten sposób też pomożesz mi w rozwoju mojego kanału. Także jeszcze raz serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów kanału Oko Dżungli. Trzymajcie się, dobrego tygodnia. Ciao, ciao.